Co tu się odwaliło? Walencja spadła w naszym uniwersum z La Ligi. Polscy siatkarze będą mieli medal olimpijski. Cześć! Witajcie w dziesiątym odcinku kariery FC24 w Polsce. Na początku pan Wojtek tutaj powiedział, żeby Starzyńskiego? Nie, Bartolewskiego. Nigdzie nie puszczać, ewentualnie na wypożyczenie. A my tutaj na razie przywitani zostaniemy przez raporty zwiadowcze. Te raporty na razie takie, no szału tu nie robią. No nie robią szału, no nie robią niestety szału, no. Ale co się spodziewać po 1-1 ocenie. Dobra, zagrzejmy do walki przed meczem z TWK-S, jakiś Smithies na budzie w Warszawie.
Witam Państwa.
Za Misztę. Bagdadi rozumie, czego po nim oczekujemy. Ale zaczęliśmy. Tak oto powiem ja. A jedną bramką.
I tym akcentem.
I patrzyłem przed meczem, Okoń w ogóle nie gra, Okoń ma na 64, co by był fajnym zastępcą za Szczepana. Szczepan jeszcze młody nie będzie. No niestety, oni nas tutaj porobili jak chcieli. RKS remisuje z Piastem po 2 na przykład. A jeszcze patrzyłem na oferty pracy, dosyć ciekawe, a zresztą co ja wam gadam, pokażę wam. RKS szuka trenera, aczkolwiek RKS by chciał tutaj do Pucharów Europejskich z budżetem 4 baniek. Nie wiem, jednak jak prezydent będzie miał wizję domu spokojnej starości, to ja kurczę naprawdę nie wiem. Teraz spotkanie z pasami. Kamil Glik nie wiem gdzie poszedł. Ale na rezerwę sobie pójdzie nasz z RPA gościu. I może Steczyk. Może za Szczepana, bo nie wiem, coś Szczepan ostatnio ma problem z tymi brameczkami. Symulujemy. Ej, co jest? Czemu dwie klęski? I RKS wygrywa z Legią. Kurde, coś w tym RKS-ie to...
Szalony. Mecz był ciężki. Co tam nasza drużyna robi? Nie wiem tego, ale dwie porażki pod rząd to jest lekko niepokojące. Za to, co jest uspokajające, to fakt, że w wspinaczce mamy też złoto. W wspinaczce złoto mamy. Pusz, ten pusz cały. Dobra, Starzyński zrównoważony. Dobra, Starzyński na kondycji, też na kondycji. Tyle zrównoważony, na kondycji, bo tu wszyscy, widzę, latają ledwo co. Pusz by chciał zagrać, no ja nie wiem, panie Puszu. Masz szansę, tylko jej nie spierdziel, byku. No dobra, jest remis, chociaż remis. Chociaż to. Ma być środek tabeli, a nie puchary europejskie. A potem mamy raptem półtorej gwiazdki, więc czego się tutaj spodziewaliście, drodzy widzowie? Jakichś sukcesów? To nie jest amator, a kurczę, klasa światowa. Tu nie ma czegoś takiego, że klub półtora gwiazdki wygrywa mistrza Polski. Jak to by wygrał takie mistrzostwo? W Irlandii może też, angielskiej League Two. Szalenia wśród tych młodzieży, że się będzie sprzedawać z zyskiem. To młodzież. Dobra, się poprzesuwać tu niektórych. Za młody. Choroba. Na wypożyczenie młodzieńców. A jak na polską ekstraklasę to mogą być nawet niezłe kocurek na polską ekstraklasę. I nareszcie wygrana. Odblokował się z powrotem Szczepan. No nareszcie, mordeczko. Odblokował się, odnalazł się mu instynkt strzelecki. Starzyński. Zresztą on tak na emeryturkę idzie. O kurde! Złą kwestię dałem i teraz zespół jest taki średnio zadowolony.
Barana do Dunkierki, a zresztą co nam szkodzi. Na pół roku. Pamiętam, że po półrocznym wypoczynku to się mogą cuda dziać. Taki był chyba exploit już od 22 czy od 23. Teraz jako napastnik, ja bym bardziej dał SP panie z Finlandii. Tu zaś no szału nie ma też wśród tych młodzieży fińskich, a może wśród polskich będzie jakiś Maksymilian Krupa, nie najgorszy potencjał na ekstraklasę. Michael Pawłowski. Nie wiem, może mama była Amerykanką? Kto wie. I już przyjrzymy się naszym młokosom. Pan Max Krupa. No nie gramy pod środek. Bardziej by się nam pan przydał jako SPD. Dobra, przerabiamy na pomocnika defensywnego. A pan Pawłowski... Strzelanie jest tragiczne u ciebie, ale szkól się w tym aspekcie, ok? A młodzieży sobie tutaj sztab. No tego sobie zwolnimy. Lepszego zatrudnimy. Stać nas. Po prostu nas stać. Kij z tym, że teraz będzie bieda piszczeć na cichej. Ale kurczę, nas stać po prostu. Sprzedamy jakiego i będzie lepiej. Albo pojedziemy sobie do krainy kangurów. Bo tam chyba najtańszy jest raport. Do Australii, do Nowej Zelandii. Oni też tam mają niebieski kolor. A to głównie chodzi, żeby z krajów koloru niebieskich. No i jeszcze z Polski oczywiście. Damy za Bagdiego szansę temu. Smysowi. Bagdadi za Firleja tutaj. Bartolewski na lewą pomoc. Żeby nie mamrotał, że nie gra. Remis. No okej, dobra, remis to remis. Każdy punkt się liczy. Dzisiaj tak w kratkę.
Dziękujemy.
Już połowa sezonu ponad, a my w środku tabeli, czyli tam, gdzie chciał pan prezes. Sami Bagdadi by chciał teraz na szkolenie. A dobra, niech leci na to szkolenie. Dobra, na kondycji niech się skupią defensorzy w takim razie.
Był na wypożyczenia tam. Dostali Mielec. Wątpię, żeby grał, nawet jakby były rezerwy Stali. Czwarto- lub piątoligowe. No dobra, może tam się odnalazł, kto wie. FIFA i tak pewnie nie wprowadzi pierwszej ligi. Nawet na licencji. Ewentualnie na modach wprowadzić, co najwyżej. Tutaj potwierdzenie, że wypożyczyliśmy naszych koleżków. Na mecz z Puszczą.
Witam Państwa. Możemy już zaczynać przedmeczową konferencję. Na tym już zakończę.
I wiem, że Zapolnik na pewno, Zapolnik Siemaszko to na pewno kojarzy, czy Jakuba Bartosza. A Kevin Komar to ma duży potencjał z tego, co słyszałem. Teraz wejdzie za pana Kasolika nasz Bartoleski. Już ma na plus! O proszę. To ciekawe. Pan Skwierczyński na rezerwę za monetę. Albo nawet i do pierwszego składu. Pan Rejs może na rezerwę. I jak tam remis. Ale to, no niby to ostatnio przyszło, ale no chociaż nie przegraliśmy. Co też ważne, że nie przegrywać.
Dziękujemy za rozmowę i prosimy o komentarz do tego meczu.
Taka jest piłka, o tak powiem. Żeby nie demotywować chłopaków. Drugi mecz z Puszczą. Nie, to jest krytyczna, a krytyczna nawet jeżeli ktoś mega wkurzony po długiej sesji, to jednak lepiej się powstrzymać od ostrych słów, bo może prezes wyrąbać na zbity pysk. To jest spotkanie z Leszkiem. O cholera, będzie ciężko. Czech do zmiany pozycji, pan Czech. Uuu, ładnie się rozwinął do 50, ładnie pan Augustyn Czech. I tego też przenosimy do drużyny seniorskiej. I zostawiamy, gdyż ponieważ albowiem ma mega duży potencjał. Przychodzi i okienko letnie. Znaczy, jakie letnie, zimowe, ja się rąbnąłem strasznie. Mertens opuścił klub. Tutaj raport, przypadkiem ktoś... Przepraszam, panie Oskarze Wawrzyniaku, ale pan chyba już musisz odejść.
No trochę weszło sprzedać jakiegoś juniora. Za 5 patyków, dobra. Łotysz leci do Polski. A nasz Urbonas, prawie jak Urbanos. A niech do krainy kangurów. Będzie tyle. Nie będziemy sprzedawać, nie będziemy kupywać. Jest ten środek tabeli bezpieczny. I raczej my tu nie będziemy. Nasz Bartolewski planuje to 80, to 59, żeby ktoś w ataku. Okej, dobra. Trochę może potrwać, ale ten. Szur do Ferlapi Salo, no... Mówiłem, nie kupować, nie sprzedawać. Szur do Amorebiety. Zdaje mi się, że jakby to by już pan Szur. Powiedział, że jesteśmy szurnięci, że go nie puszczamy gdzieś. Ten. O, Erling Haaland w drużynie roku wedle FIFA. Ciekawe jak teraz ten ziutek, co mu ojca sfaulował, się czuje, kiedy Erling Haaland demoluje Czerwone Diabły. Bo to chyba, nie wiem, to był Roy Keane, czy nie Roy Keane, kurczę? Panie Wojtku, który to był ten, co ojcem Haalanda miał mocną kosę? Wszyscy są niewyśrubowani, dobra. To najpierw trzeba jeszcze ich tam dośrubować, bo jak nie dośrubuję, to inaczej nam spuści mocne lanie. Tak to może jedynie, tak to nas pokona, ale lanie nie spuści, dobra. Kupienie na, dobra, zrównoważony, ty na szkoleniu, też na szkoleniu. Na szkoleniu, na szkoleniu, na szkoleniu. No i gitara. Dzień meczowy. Tak wygląda oto skład Leszka. Za Niklansena sobie wejdzie nasz ten pan Smith z RPA. No i jednak remis! Remis, o proszę, Bagdadi z golem i Archibald. W pytę. Spotkanie dwóch niebieskich drużyn. Kończymy na remis.
Mamy parę pytań i prosimy o komentarz do tego meczu.
Jeszcze tej gry. Na inny, jaki inny wynik? Jaki inny wynik? Panie redaktorze, remis z Lechem to bym brał jak pies szynkę, że tak powiem.
Dziękuję za rozmowę.
Puchar ze Stalo. O, Puchar ze Stalo. Humphreys, Brandon Humphreys do Evertonu. Everton jest naszego tutaj ten.
No nie wiem, no. No nie wiem, no zostawmy bez odpowiedzi. Na razie. Dobra, ze Stalą Mielec to może, chociaż w tym będzie ŁKS, ale damy szansę tutaj ten, bo trochę poturbowani widzę tutaj. Za Bagiego wejdzie oczywiście nasz pan, albo nie, nie wejdź w takim razie, o kurczę. O kurczę, mol, dobra, pan Pusz. Za Starzyńskiego niech sobie wejdzie pan Sikora, pan Reis za tutaj Kasolika. Pan Humphries niech sobie wejdzie na bramę, szansa debiutu. Pan Czech na... Kurczę, co ja odstawiam, dobra. W końcu to jest, żeby trochę naprawili się. Szybka symulacja i... A tam. Ważniejsza jest liga, nie puchar. To jest odwrotność jak w Radomiaku. Puchar może i się cmokać, a najważniejsza liga. Tak jesteśmy szczęśliwi. A dajmy sobie pograć młodzieży, chociażby Brandon Humphries, może to odchęci Everton, żeby go kupili. I Augustyn Czech. Żeby lepiej, żeby w takich debiutowali, niż żeby potem, kurczę, musiał ja ich wystawiać na Legię na przykład. A dobra, może jakieś ciekawe tutaj transfery. Z Birmingham na Polsce na pewno jest frapujący transfer. Robert Gumny do Stade de Reims. Jeżeli dobrze pamiętam nazwę tego klubu z tym logiem. Kevin De Bruyne odchodzi do Juve. Nie ukrywam, trochę smuteczek, bo jednak jakby nie patrzeć, De Bruyne jest legendą w City. A ten też z innym koleżką belgijskim, Vincent Kompanym, który obejmie Bayern Monachium. Bielecki do Grenoble. A, idź pacie, państwo. I prezes, kurczę, jednak nie zajmuje tą porażką, bo widać tutaj, że już na pomarańczowo jest tutaj poparcie dla mnie. Szczepan do Osnabrücku. Bez komentarza.
Dobra. Gram sobie z tym ŁKS-em. Matko, co w tej obronie? A, bo ja dałem skupić się na szkoleniu. Aha, aha, aha. Dobra, to ja już wiem. Papierkowej roboty i może sztuczne przedłużaniu, ale no sorry, jednak trzeba tutaj pomajstrować. Meczem z Ruchem zakończymy, a obrona dobra. Za Kryciaka niech sobie wejdzie Bartolewski. I Sedlak, o ile umiesz grać na SPD-ku, znaczy na obronie. A Niklasena sobie wejdzie pan, może pan Moneta. Jakiś taki, tacy zmiennicy. Mam nadzieję, że ŁKS nas tutaj nie porobi. Bardzo dobrze. Steczyk wykorzystał szansę i zdobył dublet. Tym oto aktem będziemy odcinek dzisiejszy kończyć. Wraz z takim drobnym wywiadzikiem.
Mamy tylko kilka pytań.
Stecz zaimponował. Nadal jest trochę wkurzony na mnie. O, już nie jest wkurzony. A nawet teraz już szczęśliwy jest, jak kurde, patrzcie, jak się może człowiek zmienić. Nastawienie jego, jak się skomplementuje. Jesteśmy na miejscu szóstym po kolejkach 21 i raczej tu zostaniemy. W samym dole Puszcza, Stal Mielec i Górnik. Biega też bezpiecznie nisko. RKS czwarty, strzał potem straty do Leszka. Pogoń pierwsza, no surrealizm w czystej postaci. Także jak mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć, miłego dnia.